Cześć, witajcie znowu. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć parę słów na ten temat, yy, mianowicie jak, jakie jajka wybierać do wylęgu, yy, bo to jest bardzo ważne. Pierwszy mój punkt powiem, jak, jak ma jajko wyglądać. Potem poruszymy kwestię przesyłek, bardzo krótko, a potem zobaczymy, może jeszcze Wam coś zdążę powiedzieć. Staram się Wam, Was nie zanudzać. Odnośnie jajek, <clears throat> pierwsze co, jajko do nastawienia, do wylęgania. Takie ważna informacja, maksymalnie powinno takie e, mieć przynajmniej tydzień czasu, znaczy przynajmniej e, tydzień czasu maksymalnie. E, według mnie oczywiście, ktoś może powiedzieć, że tam miesięczne jajko nastawiał i też było ok. Też mi się to zdarzyło, że tam dwa tygodnie odkładałem jajka tam po czułatkach, po zielononóżkach i, i się wylęgało wszystko. Ale dla kogoś jak sprzedajemy, czy dajemy do wylęgarnika komuś, to żeby, żeby nie był zawiedzony, najpewniejsze są jajka tygodniowe maksymalnie. Później według mnie one się już nadają na jajecznicę. Oczy, zobaczcie, tutaj biorę dwa jajka do ręki. Specjalnie wziąłem zielone i to takie lekko różowe. To zielone nadaje się do wylęgarnika, a to, to drugie, które obracam, jest według mnie za duże. Po pierwsze, nie zmieści się tutaj podczas wylęgar, podczas przewracania czasami bywa, że tam stuka, potrafi się zgnieść, dlatego takich dużych jajek nie bierzemy. Może być w nim dwa żółtka, to też jest problem z wylęgnięciem się. No, przeważnie się nie lęgną takie kurczęta w takich jajkach. Zdarzają się przypadki pozytywne, że tam wylęgnie się, ale to też kurczątko już jest innej jakości. Jajka powinny być takiej średniej wielkości. Zobaczcie, to jest akurat chyba od jakiegoś grenszela, mieszanka taka, którą hoduję po moim koguciku gdzieś tam kupionym od kogoś. Kurki niosą takie zielone jajka. I dlaczego takie się nadaje? Jest od młodej kury. Maksymalnie ta kura ma dwa lata. Takie jajko niesie. To jest zwykła oczywiście nioska. Druga sprawa, nie może być od kury za młodej, czyli od takiej, której jajko po prostu było no, zrobione pierwszy raz, czyli taka kura jak takie jajko sobie zniesie pierwszy raz, jest przeważnie jest ufarbione, Delikatnie ma tutaj taki kolor czerwony, prawda, widać krew. To też nie może być nastawione. To jajko może być w środku puste, może, znaczy może być samo żółtko, tak mi się zdarzyło czasami, jak patrzyłem. Może być też niewykształcone jak zarodek, niezapłodnione. Także takie jajka od bardzo młodych kur, pierwsze jajka, no jak nastawimy, to jest ryzyko pięćdziesiąt procent, że się nie wylęgnie. To jajko, zobaczcie, ma delikatny czubek i tutaj spód wykształcony. To jest obraz idealnego jajka. Dzięki temu no, z takiego jajka bardzo szybko się wylęgają kurki. Czasami nawet dwadzieścia, dwadzieścia dni wystarczy im, żeby już to jajko nakłuć i się wylęgnąć. Nie ma problemów z lęgami. Taka selekcja jak jest ważna. Potem to się przekłada na to, że lęgi są dziewięćdziesięciopięcioprocentowe, czyli skuteczność ich jest praktycznie bliska stu procent. Bardzo ważne informacje z tego tytułu. Co do przesyłki, no jeżeli jajka kupujecie z wysyłki, no to wiadomo, różni są ludzie, różne są firmy kurierskie. Niektóre firmy kurierskie nie uznają w ogóle, jak się dowiedzą, że jajka są wysyłane, czy nawet jak jest zadeklarowane zawartość jajka i ulegną uszkodzeniu, no to takie ubezpieczenie mnie nieraz kosztowało dużo, no tam trzy cztery złote więcej na takiej wysyłce dla klienta, czy dla mnie też, jak kupuję takie jajka przez internet. No i jest problem taki, że tymi paczkami czasami rzucają niektórzy ludzie, także wysyłka zależy, sądzę, że od kuriera, a protokoły reklamacyjne to już jest jedna wielka chyba ściema. To jest oczywiście moja zda-, moje zdanie. Ja mam kiepskie doświadczenie i staram się jajek nie kupować. Jeżeli mi przyjdą raz potłuczone, no to, no to już wtedy rezygnuję, no bo dając za takie jajko czasami nawet pięć sześć złotych, niektórzy płacą, no to jest troszeczkę wydatek. Ostatnio takich jajek, jak przyszło mi pięćdziesiąt, to trzydzieści pięć było stłuczone. No i skończyło się na tym, że weź se tam, napisz se reklamację, zadzwoń se albo jedź se. Tak mi powiedział gościu, dosłownie cytuję, załatw se reklamację, a to ważna sprawa, żeby kupujący złożył reklamację. Jeżeli nie, no to taki kupujący, z tego co pamiętam, to powinien yy, dać pisemne takie pozwolenie, żeby, żeby yy, znaczy sprzedający powinien dać pisemne pozwolenie, że oświadczenie takie, że nie będzie się ubiegał o odszkodowanie, o reklamację i że yy, może to robić kupujący. No tak, niektóre firmy takie to wymagają, przynajmniej te, które ja się pytałem. Chociaż nie wiem, to ludzie mi mówią, a ludzie są omylni, prawda? Potrafią niektórzy głupoty gadać. Ja jestem rozczarowany przesyłkami kurierskimi jajek. Staram się unikać. Zapraszam czasami do domu albo jadę do hodowcy, jak chcę jakąś kurkę fajną sobie kupić. Biorę jajka, nastawiam. Takich jajek nie myjemy. Nie wiem, czy wspomniałem w poprzednich filmikach, już nie pamiętam, co ja tam nagadałem wam. Takich jajek nie myjemy, odkażamy je tylko, możemy je odkazić. Ja ich nie myję. Ja tak uważam, że nie myjemy. I proszę, tu mi nie, nie dokuczajcie mi z tego tytułu. To jest moje zdanie, poszanujcie to. I ja szanuję wasze, nie? Wy macie może inne zdanie. Takie jajko umyte według mnie jest nasączone wodą, potem ciężko się wytwarza pęcherzyk w tym jajku, no i kurka ciężko się z tego lęgnie, kurczak. Jajka jak ustawiamy do wylęgarnika, pamiętacie jak mówiłem, tym czubkiem właśnie szpicem do dołu. Wtedy się ładnie zmieszczą do takiej tacki wylęgarnika, czy na rolkach. Na rolkach oczywiście jak macie wylęgarnik, no to wiadomo, kładziemy je tak, a, i one się obracają tam co dwie minuty. Yy, dobra, sprawa załatwiona. Aha, no i jeszcze miałem taki problem z panem ostatnio, yy, który zamówił dwadzieścia jajek, nie? No i trzy jajka były potłuczone. Dobra. Proszę Państwa, na przesyłce oczywiście na, opisałem ostrożnie, opakowałem folię bąbelkową między jajka, dałem papier toaletowy, który by amortyzował uderzenia, tak? No i pan mi zarzucał tutaj, że źle pakuje i tak dalej. Dobrze, przyjmuję to na klacie, na klatę. Powiedział, że ją smaruję w internecie. Niech będzie. E, może i źle opakowałem, może nie, ale staram się naprawdę do tego przykładać, do przykładać yy, uwagę do pakowania. Na dwadzieścia jajek stokły się trzy. Widać po kartonie było, że karton był według mnie rzucany. Naklejki zabezpieczające takie, które kurier mi nakleił na nie, na tą paczkę były pozrywane. Także pamiętajcie, odbieracie jajka takie ode mnie. Jeżeli widzicie, że jest opakowanie pogniecione, połamane, od razu protokół reklamacyjny, bo później nie będzie co robić. Zdjęcia porobić, potem online to zgłaszamy, albo już tym kurierem pytamy się, jak on to, żeby nie było tak, że kurier zostawi jajka i ucieknie, nie? I rób se co chcesz, bo bo nadawca źle zapakował jajka. Nie ma tak. Trzeba po prostu dopilnować swojego, bo mi potem jest ciężko, czy też innym sprzedawcom ciężko jest takie jajko zareklamować. Yy, bo nie byłem świadkiem zdarzenia oczywiście, prawda? Teraz tak, zobaczcie, tu jest jajko od czubatki. Też, zobaczcie, jest idealne. Tak powinno wyglądać jajko, nie powinno być okrągłe. Powinno być jajeczko z widocznym czubeczkiem i tym czubkiem wkładamy do dołu jajeczko, a tutaj później zgromadzi się powietrze w ostatniej fazie zarodka w trzecim tygodniu i kurczątko tym powietrzem będzie oddychać i tutaj będzie miało już miejsce do wykucia się. Przeważnie na tej linii pojawiają się pierwsze nakucia od środka skorupki. Także tak jajko powinno być zrobione. Jajka przechowujemy w temperaturze, też nie wiem jakiej, tam wam mówiłem, ale u mnie w piwnicy jest od dziesięciu tak do piętnastu stopni i taka temperatura jest optymalna. Mam nadzieję, że się tam nie pomyliłem, ale chyba raczej nie. Jajka powinny być obracane, to też wam mówiłem. Nie myjemy, najważniejsze, nie kładziemy takich dużych, odkładamy sobie je na jajecznicze, na, na jajecznicę. Troszeczkę się przejęzyczyłem. Co tu jeszcze wam zapomniałem powiedzieć? Maksymalnie tygodniowe jajka, takie optymalne tygodniowe jajka do nastawienia. Obracamy dwa, raz, dwa razy dziennie, żeby się zarodek nie przykleił. No i tyle chyba. Jak mi się coś przypomni, to może wam coś jeszcze nagram. A może też nagram wam filmik, jak tam moje e, przepióry się chowają. Ładnie się wylęgły, ładnie się chowają. Także zachęcam i do lęgnięcia się, lęgnięcia swoich kurek. Dlaczego z jajek się powinno lęgnąć jajk, yy, kurki? Bo jest mniejsze ryzyko, że przyniesiecie do siebie do domu jakąś chorobę od hodowcy innego, przez co jego kury mogą być na jakiś patogen odporne, a jeżeli przyniesiecie takie, taką chorobę z kogutem, z kurą, to ta kura może być zarażona, odporna, nosicielem, a wasze kury mogą potem chorować i zdychać. Ważne jest też, że z takiego jajka macie swoje kury, nie kupujecie jakiegoś koguta, co ma sześć siedem lat. Niektórzy tak sprzedają, że mówią, że zdrowe, że młode. Kura sześcio-siedmioletnia niesie raz w tygodniu jajko. Także też jest bezpiecznie zainwestować, kupić sobie wylęgarnik albo zrobić samemu. Może kiedyś Wam pokażę to, jak robił, jak ja robiłem wylęgarnik swój.
ze styropianu. No i ważne, to jest, to są plusy. Dzięki temu macie młode kurki, które do dwóch lat będą znosić co drugi dzień jajko na wiejskiej paszy i naprawdę to jest smak jajka dzieciństwa, z naszego dzieciństwa. Można kogiel mogiel sobie robić, tak jak ja robię. Jajko na miękko, które jest najzdrowsze. Polecam serdecznie. Jeszcze raz polecam. Trzymajcie coś u siebie w domu. Ci, kto, co, y, którzy lubią takie rzeczy, którzy lubią mieć coś swojego, wiedzą, o, o czym mówię. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia moich następnych filmików. Dzięki za uwagę. A jak komuś się filmik podobał, łapka w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do, do zobaczenia w następnym filmiku.